Ale Jerzyk, Jerzyk za mnie wejdzie po tym, jak coś.
Ja potem do solo.
Tak? No ale to zakładasz, że przegramy już, czy co?
Paweł, jak ja próbuję <laughs> różnych sposobów, kurwa.
Żeby klątwę odwrócić.
Ale ja miałem taki okres, ja wszystko próbowałem. Piątki, trójki, dwójki, solo, nic nie dało się.
Czterech jest. O. O, o.
Dobra, plecy.
A, połówka jeden ma.
No mnie zruchali na dwa baty.
Ale to na, raszujemy tego cave'a?
Ok, ok.
No tak, chyba że dostaniecie smoka, no to cancel.
Dobrze. Okej.
Dobra, dawaj, leć tym wąsem. I heady, heady, heady!
Nie no, muszą być.
Dwóch gala, dwóch gala pikuje. Jeszcze jeden.
Heaven, heaven jeden.
Jeden, jeden long.
Wszedł check heaven.
Dwóch heaven.
Jeden long.
I solo
Dawajcie tego cave'em.
Oni, oni, no jeden B jest.
B, solo B.
Wejdźmy na to B teraz, wejdźmy na to B razem.
Możecie rampą mi wejść.
No wejdźmy.
Ale nie mogę przejść.
Nie dało się.
Odbierz darmowe trzydzieści dolarów przy pierwszych trzech wymianach na Pirate Swap. To świetna szansa na zdobycie dodatkowych środków na swoje wymarzone skiny. Strona charakteryzuje się intuicyjnym interfejsem oraz szeroką gamą przedmiotów do wyboru. Aby odebrać bonus, wystarczy wpisać kod MAESTRO, zaznaczyć interesujące Cię skiny i gotowe. Oferta pojawi się błyskawicznie. Jeśli brakuje Ci środków na wymianę, możesz skorzystać z opcji doładowania salda, wybierając odpowiednią kwotę i jedną z licznych metod płatności. Co więcej, używając kodu MAESTRO, zyskasz dodatkowy trzydziestopięcioprocentowy bonus do depozytu, co pozwoli Ci na tańsze zakupy. Pirate Swap oferuje także regularne giveawaye i zadania, dzięki którym możesz zdobyć dodatkową gotówkę. Kliknij link w opisie i zgarnij darmowe trzydzieści dolarów na wymianę.
Mhm.
Masz Pagonajda.
A ty gasisz Polaka?
Ja zgaszę, no.
No git.
Ja spalę im boksy i szykuj się na rozbicie, dobra?
Mhm.
Zobaczymy, czy dają insta.
Jeszcze podejdź do środka cave'a.
Nie dali, nie dali insta smoka.
O kurwa, nie zgasiłem.
O kurwa, Saju.
Zafiszyłeś, tak?
No, podejdź do ściany.
Nie, smokowali.
Heaven. Cave leży.
Ja ci flashuję teraz.
Ja nie pomogę.
Dawaj.
Flashuję teraz.
Heaven jeden. Heaven może być, ja mam smoka.
Może być smoke na heavenie.
Może być, może być.
Ja patrzę heaven.
Nie, a patrzę.
Co, pierwszy przestrzał, Izak?
Nie, patrzę plecy ci ja, wiesz? Zaraz mogę przyjść i złapać.
Bo...
Heavena nie ma.
Może być jeszcze jeden, uwaga. Ja trzymam.
Heaven teraz, dziękuję.
Gala.
Leży, leży.
Nice. Ja trzymam rampę, jeszcze jeden B był.
trzy dwa.
Łapię A plecy jeszcze znowu. Ja wrócę
Luknij tylko Heaven, Angelka,
Chodźmy.
w ogóle. Ja przez respa idę po bombę wezmę.
luknij tylko Heaven. Dobra. Nice.
Gala leży.
B open w takim razie.
Ja już idę po pakę.
Pago już jest na lurku.
Ja, ja rurkę.
Ja pierdolę, on jest mo...
Je- Jedyne, gdzie może być, to cave.
On jest... Ej, Pago jest taki mocny bez tego
Ale raczej nie.
Co on taki?
streama.
Trzymam cave'a.
Bo on nie patrzy teraz na czat, nie?
Do...
Jest teraz taki mocny po prostu.
Paka na długo będzie. Idę do plecy.
Ja pierdolę, jaki on jest mocny!
Nice.
Kurde, jak łatwo.
<laughs>
Od momentu, kiedy go zauważył, do momentu, kiedy namierzył i strzelił mu heada, no nie minęło nawet kurwa pół sekundy, nie?
Brawo, Nati. Ej, zraszujmy B teraz, co? Pago kup ma...
Mida, mida, mida.
Czy, nie, Mida?
Tak, mida chodźmy, no, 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 no. Mówię ci. Ubezpieczajcie mnie, ubezpieczajcie mnie. I dobry
Ja, ja
To ja
flash.
krosuję do boksa.
flashuję.
Dobra, ja flashuję.
Dobry flash.
Ja sam nie pcham tam daleko.
Jednego flasha mam, więc mam nadzieję, będzie okej.
Jeszcze jeden donat.
Możemy teraz pójść do rampy B.
He, cave, cave, cave od razu. Jest. Na wyjściu już.
Uważaj rampa.
Trzymam rampę. Do smoka.
Idę, idę heaven. Heaven pikuje mnie.
Okej, pikuję.
Jestem w smoku, zaraz ci pomogę.
Jeden rampa, pół B. Jeden B
Świetnie,
Leży
jeszcze.
Hanka!
cave. Ja
Rozbijam to.
Ja idę do rampy i do ciebie, Angelka.
ogólnie jadę.
Nie ma w smoku, może być blisko.
Uj, uj, uj.
Brawo.
Brawo.
Nie ma nic.
Hanula!
Flashuję, uważaj.
Kurde, ja już W nie, nie puszczam.
Ja pierdolę.
Paka do długiej znowu. I złapię rampę zaraz.
C T.
Flashuję rampę.
U.
Nice.
E, okno!
Red Room last.
Jakiś kałak gdzieś jest do wzięcia?
Dobra, nie pamiętam.
No i git, no i git wyszło nam. Dobry
No i...
Brawo, brawo.
fleszek Piotrek nam idzie, bardzo dobry.
Super, Haniu.
Dziękuję.
Nice.
Jakby Mac dziesięć miał sto ammo, to bym zabił dwóch.
Dobra, nie zablokuj mi żółty, please.
Nic, środek wychylam.
Uwaga.
Nice.
Jeszcze trzech. Jeden ma zero.
Jeszcze jeden.
Leży.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ale jeszcze jeden?
Było trzech w sumie, oprócz tego, co zabiłem, więc jeszcze jeden był.
Cave'a nie widzę.
Bombę weźcie z respa może, bo jak gość A skrócił.
Biorę za chwilę.
Ja patrzę zakręt na razie.
Ta bomba jest w tunelu.
To będziemy B kontakt po prostu?
No.
No skróciła.
Nice.
Daję smoka, daję smoka do okna i idę do was do B.
Las na midzie zawijał. Git, git. Rampą już.
Cave jest last. Czuję? Nice.
Brawo.
Cześć, Hania, daj.
Oni grali eko, nie? To może teraz to bezraszujmy sobie.
Możemy, no.
Będę wam flashował.
Chuja maka.
Gaś Angelkę, Saju. Okay? Ja wam flashuję dwa razy i zasmokuję wam głęboko C T od razu.
Ja fejkuję mida.
Ja cię gaszę, Angelka, nie?
Dawaj, dawaj.
No kurde.
Long. Nice.
Cave, cave jest last.
Środek dziesięć H P ma, gala wam zabiłem.
Cave leży.
Plant, plantuję na longa.
Środek dziesięć H P ma jeden.
Mhm.
Jest gala jeden.
To dziesięć H P ma, że nie żyje.
Leży. Brawo.
Ładnie.
Zajebiście.
A, brawo, brawo.
Nie, mam wrażenie, że wszystkie mecze wygramy w tym składzie, nie?
<laughs> A nie chciałeś solo, mordo?
Teraz mam tylko jednego.
Nie walczyli.
Ale mogli.
Dużo B, dużo cave.
Kejwa walczą.
Chodź deep okno.
B dojechali. Jeszcze do, dojechali B, dojechali B. Kejwa i rampę.
Pomagam ci.
No kurwa!
Dajcie, dajcie. Go da.
Idziemy do, no już oknem.
Miałem jakiś one way. Nie mam one way.
Tam macie jednego max.
Zeskoczyli. Jadą. Mid.
Dokąd?
Jest, A jeden, widzisz, widzisz, A!
Do Donata.
Gdzie?
Gdzie teraz?
Jezus Maria. Moje.
Idę, idę do maina, stary.
Jeszcze jeden był mid. Heaven był dawno temu.
Śmiało, baw się, Hanka.
Plecy masz, Paweł.
A main uważaj, Haniu.
Kurde, ale wygadacie do mnie już.
To mnie też, ja też nie wiem, co się dzieje.
Nie mogę się skupić w ogóle.
Dajcie nam grać, kurwa.
Jezu.
A ty mi słuchaj duch, kurwa, jak mówię do
No i super.
Kurwa, ale wyczucie,
ciebie.
Ładnie, ładnie.
jaki timing.
Podnieście to.
A co ty
To...
Idę
co ty robisz?
No
spalić przy mnie na
Hania, Hania, fleszuj, ja gaszę, ok?
mogę, mogę. Ok, ok.
Nie rozumiem, czemu bombę dostałem teraz, Hanka.
To może busnijcie się w ogóle na, na boksa w ogóle, jak Mati tam chce raszować i będziecie asakrować z makaczem, jak się busniecie.
Ej, robimy tak, że ostatni w tabeli
Dobra.
To będzie gaszane?
nosi bombę? Zawsze, czy jak?
Ja flashuję, ja flashuję.
Będzie, będzie, będzie gaszone.
Jakie są zasady?
A co ty pierdolisz?
Co tu się dzieje, kurwa?
Skakuj na, skakuj na boksa.
Odkleił się.
Nic nie widzę, nic nie widzę.
A nikt nie skoczył.
Wejdźmy tu, wejdźmy tu.
Fleszuję do prawej dwa razy.
Jeszcze jeden gdzieś długa.
Flashuję do prawej też.
Dwa razy.
Kurwa.
F jeden.
Palę cave'a, zajmijcie longa.
No go nie widzę.
Please, please, please. Plantuję na longa.
Możecie mieć galę jak coś, nie?
Jeszcze jeden! Gala!
Gala, gala, gala.
Leży. Nie widzę C T smoka.
W, w cave'ie jeden.
Może być C T smoku jakoś.
Ja zachodzę od A w ogóle.
Ja trzymam galę.
Zaraz długo sprawdzę, ale jestem spóźniony.
Ej, trzymam rampę. Plecy Angela.
Dobra.
Ja plecy wam sprawdzę z tego. A to w smoku może być.
Cave jeden. Jeszcze jeden cave.
Nice. E, short? Nie, cave.
Trzymam wyjście, trzymam wyjście.
Cave, cave.
Cave, cave, cave.
Nice.
Nice, brawo Angela, brawo.
Wróciłam.
Mateusz
I zamieszanie na midzie
Dobra.
właśnie, ty, Izak, wyobrażasz sobie, że Mateusz właśnie do mnie napisał tak.
i, i drugie tempo.
Nie słucham się, nie słucham się od teraz, bo za łatwo idzie. Tak mi napisał.
A, no nieźle.
Nie, nic takiego nie pisałem.
Mam dowody, na czacie napisał, widzę to teraz.
I rzućmy smoka w respie, dobra? Ja wam... Ja
Może Aga jest na tym, na koncie moim.
U mnie na czacie. U mnie na czacie, u mnie na czacie tak jest napisane. Nie spodziewałeś się takiej podjebki, co?
My kontakt czy rush jakby?
Nie, raszujecie, raszujecie.
A dobra, dobra.
Wczoraj cały dzień podpierdalałeś,
Zamieszanie na midzie.
To jadę.
nie?
<laughs> Patera nam idzie, co się dzieje, nie? Kurwa, kobra fordońska.
Leć, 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 leć.
Pluszuję jednego.
Pytałeś się, czy szukam przy Izaku, a na Facebooku pisałeś, żebym szukał, kurwa, dyś.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O, zajebiście.
I donat.
Ej, jeszcze di...
Jeszcze jeden na main dojechał.
Dwóch
Tam
Już donat,
donat,
wychodzą.
dwóch donat.
dwóch.
Zatrzymaj, zatrzymaj, stop.
Jest donat.
Da, jest git, jest git. Ja w mainie jestem. Oni w ogóle bez wyszli. Ja, ja cofam.
Dobra, ja zajmę do...
Wracam do domu, można grać. I las był, las był na A, las był na A.
Jeszcze jeden.
Ja mi dam idę do B.
Wyszedł mi z donata.
Dona.
Hanka weszła w tryb ruchanka, można powiedzieć.
S?
Ona jest mocna, nie?
Oho.
TikTok?
Ja bym nie miała psychy.
Welcome to TikTok, guys.
Nie pokazuj takich rzeczy Matiemu, bo będzie, będzie tak co mecz teraz robił.
Ja to znam, ale zapomniałem już o tym.
<laughs> Ale...
No granet.
O, jeszcze... O, jest takie naplucie jeszcze.
Nie no, ale to pod publikę, to już czuć, że pod publikę to już Hanka robi, naprawdę no.
Pięknie. <laughs>
Bez litości. Mogę wam spalić cave'a.
Gdzie mam teraz wjechać, Piotrek? Ja daję entry co rundę, nie? Tylko mi wypuść.
To możecie pójść Hanką zająć cave'a, nie?
Nie wiem, nie dość, że sześćdziesiątka to mitoman jeszcze.
Ja wam spalę tego cave'a, bo on spal, spal skrzynię na midzie, dobra? I możecie z Angelką zagrać pod tego, pod
Duch gaś.
Dam okno.
rozbijanie smoka, bo oni się na to
Please.
No dobrze, no to jak do, do, gaszę.
nabierają generalnie, więc Angelka ci może flashnąć. A ty palisz?
I...
Ja, ja daję, daję. Ej, Heaven!
Dwóch pod galą.
Ta, jest heaven, no. Jeszcze jeden.
Ja to pikuję, stary.
Mogę.
Cave.
Flashuję mi teraz.
A, a króci.
Leży z B. Drugi, drugi z B leży.
Jeden na wrócił.
Chodźcie B, chodźcie B.
Nice.
Ja trzymam heaven.
Dam smoka sobie już, jest git, jest git.
Flashuję do C T. Boom.
Jest git.
Może być heaven zaraz.
Angelka, może być, może być, jakiś flash sobie jakby.
Nie wiem, ja sobie pikuję po prostu.
Git, git. Jest, podchodzi heaven.
Plant, plant na księżyc.
Dorzucam tam smoka jeszcze. Mogę, mogę flashnąć.
Ty, ty, ty wyszedł!
Nie trzeba?
Nice.
Nice.
Nie spodziewał się, miałem taki dobry off angle.
Brawo. Super.
Flashujemy B.
Dobra, dobra, dobra. Ja swoje robię, swoje robię, nam idzie.
Mhm, ja bym flashuję dwa razy B S też.
Tak, nie palili.
Ja mam full białą, on tak się nie da podnieść.
Też, <laughs> też on biał.
dziesięć H P na B S-ie. I cave.
Oni odwrócali po prostu.
Leży. Jeszcze jeden cave.
Cave. Nie, to są nasze flesze, to jest niemożliwe, Izak, że ja dostaję flesza na longu będąc.
Ja też miałam.
Palę tam na wyjście.
C T jeden biegnie już. Może być od Heavena. Ja stoję w cave'ie, patrzę plecy.
Ja mam rampę plecy.
Plecy, długa, długa.
Ej, dwóch, dwóch, C T jak coś. Paliłam ci longa. Daję smoka galę.
Jeszcze jeden. O kurde.
Jest.
Jednego z shorta, sorry.
Ale świry, świry, świry. Gasisz się, Hanka?
Moje pewnie, bo jakieś chujowe dały.
Gasisz się?
A nie, nie gaszę się właśnie.
Ja ściągniemy, zobaczymy to na demku.
Kurde, tu fleszy pięć leci jakiś. Dwóch, trzech mida leci, dół mid, no.
Jeszcze, jeszcze.
A zajmuję rampę.
Leży za.
Heaven leży.
Dwóch mid.
Ja cofam.
Ty B open.
Jeszcze jeden może być Heaven.
Bąk ma najlepsze timingi zawsze.
Ej, Heaven raczej masz, jest to pro.
Uważaj plecy cave. Tak.
No teraz Heaven.
Już
C T jeden.
Cave'a,
rampa pewnie.
Cio, cio, cio.
Cave'a nie widzę.
Idzie, Heaven idzie.
Koska, koska.
No, kurde, co ja słyszałem?
Kosa pago.
Koska, koska. O kurwa!
Rampa.
Bo mi pierdoli,
Jezus Maria.
I rampa może być.
kurwa, ten saju jebany.
I cave. O, side, side. Bomba jest na longa.
Palak z TikToka teraz.
O kurde.
No niestety. Musiała, ta paka musiała być do lewej bardziej chyba.
Czemu ty, Mateusz, zanim tak zacząłeś biec nagle? On cię usłyszał wtedy, wiesz jak biegniesz.
No już myślałem, że zrobię ten krok i mu wyjebie.
Pamiętaj, Mati, że jak chcesz, żeby Saju przegrała loto, to ty też przegrasz.
Dobra,
To tak nie działa, Mateusz.
Ale to, a, kto, a, to, ja, a to ja wymyśliłem, żeby nożować, czy,
Angela, chodź do, do, Donata ze mną.
Idę.
czy, czy oni
Idę we wnękę, Mati.
Grajcie w
wymyślili to?
Idę we wnękę.
trójkę.
Jakby raszowali do cave'a, to smokuję cave'a.
To był ogólnie Hanki.
Jakby
Hanki pomysł ogólnie to był.
Ej, weź mi zbejtuj, co?
raszowali rampę, to kasujemy ich.
Mhm.
Do cave'a albo
Ja to
Ale to ty miałeś głos
do gali.
chowam się.
decydujący.
Dużo, dużo do gali.
Nie, e, e, e,
Smokuję rampę, smokuję rampę.
Okej.
Weszli z rampy i z cave'a.
jakiś ukraiński smok, kurwa, do chuja.
Def,
Angela, ja
Dwóch jest od
def
plus W
longa.
na ninja jest.
rampę.
Jednego mam galę. Jeden w sajdzie.
Poczekaj, Angela, poczekaj, Angela.
Ninja i bez.
O kurwa.
Sa dwóch.
Rampa jest.
Ja miałam potencjał na
Aj, kurczę.
Anti,
Ja
więcej.
anti.
N T.
pierdolę, no.
Miałam potencjał.
Ja się obsrałam. Nie widzę nic, Angela. Dasz smoka deep?
Palił się ogólnie. Tak.
A, a dasz smok flasha na galę?
Miałam.
Ja, ja już nie mam.
Dwóch z mida. Pakę mamy, pakę mamy.
Wyrzucam smoka.
Jeden elbow i dwóch B raczej było.
Jeden wyszedł z B.
Ja skracam main.
Jeden z B.
Trzymaj mi smoka, Angela.
Dawaj Heaven, próbuj. Trzymam.
Ja ci trzymam B-lane zielone.
Jeden blisko cave'a jest od B.
Ja jestem na heavenie już.
Ej, rozbiję ci tego
Ja próbuję, próbuję.
No.
Kliknął mnie.
Nieważne.
Nice.
Leży, leży ten ze smoka.
Tak, zabiłeś, sorry.
Pakę mamy top mid.
Brama, nie widzę, gdzie jest ciało.
Brawo.
Ale ich napierdalamy dziesięć pięć, co? Łatwiutko.
Trzymam heaven.
Przechodzi do cave'a. Pod, podchodź ze mną rampę.
Gram w pulu.
Okej.
Heaven, Heaven.
Chodź.
Okej, okej, trzymam, trzymam, Angela.
Dwóch, dwóch. Jeszcze jeden.
Cofnijmy.
Cave, cave'a macie.
Ja muszę cofnąć.
Cave wchodzi i do B weszli już, weszli B.
Oni cave chuj, cave chuj.
Aj!
Wiem, wiem.
B S i short.
N T Mati ładnie tam.
Kurde.
Long, long.
Przed rampę na plecy.
Long malowa.
A to mogły być kurde nawet cztery fragi w tej rundzie.
Pikuję long.
Okej. Jeden cave.
Angela ma timing.
Long jeden.
Long cave.
I ninja był!
I wnęka.
Aj.
No co za...
Tak.
N T, N T.
Myślałam, że to ninja już sobie sklirowałam. Daję. I chciałam drugiego. Dam timing, daję, dałam.
Flash, flash, flash.
A coś?
Zasmokowałem bramę na B.
Ja rotuję.
Pomagam ci, Saju, dali mi smoka. Daj smoka sobie na wyjście.
Dawaj, dawaj, pomóc mi.
Pomagam.
Z A leży.
Posłuchajcie, dwóch obitych, nie spodziewałem się ciebie. Jeszcze jedno obite.
Flashuję, flashuję przed ciebie, Mati, flashuję, poszło.
Jeszcze dwóch, dwóch. Box i main.
Boom.
B S las.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Czekam, czekam.
Nice.
Nice.
A, zajebiście.
Wyszuję w to.
Flashuję obity wyżej.
Masz jednego flasha.
A main jeszcze jeden.
Uwaga, leci.
A, to jest smoke. My musimy retake grać.
Dałam smoka na wyjście.
Leci. Bum!
Oni, oni już A, oni już A.
Mi retake gramy, oni już A plantują.
Mogę wam flasha, flasha dać B.
Smoke
Nie
Nie, nie, my, my musimy
jest jeszcze.
możemy wyjść.
retake.
Tak będzie smoke schodził? Na razie patrzę mida.
Dorzucili smoka.
Ja idę do C T, dam, dam smoka w maina.
Smokowali temple.
Jeden,
Okej, okej.
Jest lipa.
jeden ma low tam na pewno.
Ja mam świeżego smoka, jeszcze dziesięć sekund.
Do maina.
Jeden plecy.
Ja idę z smoka.
Ja podchodzę B S.
Nie no, jeden plecy ma zero, nie wiem, ma, mam nie że ginie.
Nie widzę B S-ie.
Dwóch side, dwóch side.
On za boksem był.
Ale ustawę zrobili.
Oni mida zajmują, więc zajmijmy się teraz, dałem smoka na bramę, dam wam fleszę.
Dużo. Poszła rampę.
Może być red room.
Ja idę z tobą.
Flashuję wam teraz.
Dawaj, dawaj, no.
Poszło. Oj,
Oby smoku dała.
O kurde.
chujowy flash, przepraszam.
Kurwa.
Jeszcze jeden leci. Boom.
Okej, jest okej.
W red roomie powinni być.
Ej, Heaven malowa. Nie mogę.
Dwóch.
Jest, Rodrium jest. Redum prawo, prawo.
Leży?
Nice. A coś, a wszedł.
Oni już do A.
No i...
No.
Ja zachodzę maina.
Masz flasha.
Bez defa jesteście.
Donat leży.
Grajcie czas chwilę teraz.
Musisz szybciej trochę bąki.
Tak?
Temple, temple. Nie mogą.
Troszeczkę.
Wypalam jakoś B S.
Dobra, no to jadę już.
Brawo.
Jeszcze środek templa.
Nie, nie ma, nie, to ten.
Nie, nie ma? Okej.
Donat? Gdzie? Skąd sobie przyszedłeś?
Raczej dwóch donat.
Ja z C T.
Flashuję cave'a głęboko i łap, chwytam bombę.
C T, C T. Nice.
Okay. Nice, macie to! Super!
Nice.
Ale retake, co? Jak na treningach emeritos.
Nice.
Kurde.
Dasz mi najda, Mati, tyle flasha?
O, tu są, tu jest, tu jest smok.
Ta jedyna pani podjeżdża, refreshuje.
No, wychodzić B raczej.
Uwaga. Pum.
Ja wracam już do ciebie. Dam najdę rampę.
Dałem smoke na rampę.
Nie no, jaki timing.
Rampa.
Mid out, mid out, jeden.
Ja idę... Rampa, o, rampa mnie trzymał.
Musiałem podskoczyć, żeby mnie zabił.
Może być okno.
O, jest blisko, gościu z Red Rooma. Kurwa, dobry był pomysł, tylko gość był tak blisko już.
O.
I smok pada?
No to, to, to jest ta fejka.
Fake jakiś śmierdzący.
No ta krusa.
Nie ma przoda.
Patrz prawą stronę, Mati, okej?
Nie ma przyda.
Halo Cave'a.
Jezus mi tak nie uratuje.
Trzech, trzech przy cave'ie.
Kurwa, ty...
Masz digla. Rampa jeden i Cave'a zajmowali.
Unlucky.
Jest Red Room, jest Red Room ciągle. Yy, tam kurwa jebaniec. Elo Kuba. To śpi.
Cave i rampa.
Jest w cave'ie.
No i let's go. To wali okno chyba. Nic nie ma. Pod, podchodzę.
Blisko był w smoku, w smoku.
Zasmokowali.
Be, po wyjść, wej, będzie wyjście zaraz.
Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to.
Gala. Gala wam wchodzi.
Rampa jeden.
Jeden obity, heaven.
Ja mam podpuścić to.
Sprawdzę galę.
Pod, pod, pod B, no. Cave, cave, cave zajmują.
Nie widzę środka nic.
Cave zajmują. I rampa jeden.
Wracam, wracam. Trzeci trzymać?
Wchodzi rampą.
Wychodzą B.
Ja, wpuść ich, wpuść ich.
Kejwa, utrzymaj.
Cave wchodzi.
No.
Wszedł, jeszcze wszedł B S. Środek B
Ja
Ja czekam.
S-a.
za nim, ja za nim z cave'a.
Ciszej, ciszej. Szponci coś, szponci. Short raczej wyklirowałem. Może być długa smoke.
Raczej długa smok.
Raczej nie. Nie, nie, do rampy raczej, albo B S.
Brawo.
Ale
Brawo, panowie.
Brawo, brawo.
zjebajtowałem ci.
Do, dobre fragi pod tym B.
No na ryzyku to była tak zwana.